Siemano widzowie. Dzisiaj se zagramy rundę na bedach. Solo. Jakby to serwer craftcube.pl. O, nie wiem, się przywitam. I napiszcie też koniecznie w komentarzach, czy nie chcecie serii z jakichś klientów. Non-premium na przykład. Premium czy non-premium. Co to jest za arena, człowiek? Czekajcie. O, dobra, ja już jestem, jakby co. Idziemy do sąsiada. Sąsiad. Możecie też mi dać suba, jak chcecie. Fajnie by było. Kurna. Peter, 13 level, wypadł poza świat. Ja se kolczugę kupię jak zawsze. Pyk. Refa se kupię. W sumie dwa refy. Czekajcie. Dobra widzowie, ja już jestem jakby co. Ja, bo on do mnie leci. Chyba. Ta, leci. To jest Peter? 13 level? Jakiś Adzioks, inny. Dawaj. Dobra! Ale się w sumie se chłop TNT też zmarnował. Jak chcecie też wbić na ten serwer, to polecam. Dam wam, nie wiem, IP w komentarzach. Dobra, ale ten bed dziwny. Mi się zdaje. Ty, nowy szary jest chyba. Co on robi? Dawaj, hol. I co jest? O nie, no 400...
Dobra, wyleciał, wyleciał, wyleciał. Ja wiem, w którym miejscu to będę niszczyć. Jakby ktoś się pytał. Pewnie i tak połowa by w komentarzach napisała, ja bym go na eście porobił. Dawaj, ho! Ho, typie, ho, ho. Nie no. No i dupa. I on tu jeszcze leci? Ale on wie, że ja go widzę. No i dupa. No to jeszcze w sumie sobie jedną rundę zagramy, ale teraz no może 1v1. Siema. Ej, czekajcie jeszcze raz. Coś muszę sprawdzić. Dobra, ja już jestem. To jest... Nie, no to nie jest taka mapa. Nie, to jest chyba mapa na jedno TNT. Pyk, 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 pyk. Jakby ktoś chciał wystąpić na odcinku, to piszcie na przykład w komentarzach. Ja może wylosuję, czy coś. Potem będzie konkurs jeszcze z moim kolegą. Znaczy jaki kurde konkurs? Film z moim kolegą. A ja tam nie kupuję TNT, bo już jest opóźnione. Jak chcecie też linka albo film też nie do klientów, tylko do jakichś fajnych teksturpaków, to możecie też to pisać. Ja pewnie zrobię jakiś. Jakby ktoś w ogóle chciał. Czekaj, zróbmy tak. Dobra, ja sobie to szybkie kopanie kupię. Ty, dobra, ja sobie żelaznego seta kupuję. Bo on ma 10. level. Ej, czekajcie. Dobra, ja już jestem. Musiałem znowu coś sprawdzić, bo coś mi się działo z tym, z launcherem. Ja! Co ja w sumie zrobiłem? No nie, no nie.
Ja to w to normalnie jestem mistrzem. Teraz musi mi się to udać. Albo skoczę. Pum. Dobra. Ile tu jest diaksów? 3. To sobie... Nie, no nie. No nie, typie. Typie, nie, proszę. Nie. Fer. Kocham siebie. Co jeszcze zaczniesz pisać? Dobra, ja do niego lecę tam. I się napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli na przykład, nie wiem, jakiegoś live'a. Nie wiem, gdzie byśmy, może bedy grali. Dobra, nie ma tu go. OG 2115 OG. Ja mu chcę beda zniszczyć. On i tak pewnie ma jakiegoś... No, serio? O kurde. No nie! Nie no weź. No i... Nie, no ja w to nie gram. Ja w to nie gram. Normalnie. Chłopca to chyba tylko fireball umie. Bo mi coś na to wygląda. Pyk. Nie, teraz ja nie mogę umrzeć. Ja się teraz z nim biję. Ile? 4, dobra, jest na ostrość. Kupujemy ostrość. Ja mam szybkie kopanie i ostrość. Jak mi się teraz nie... O Jezu. Co? Czekaj, a ja się tak buduję. Nie no, typie, refa jem. No. Ja się muszę teraz drewnianym mieczykiem z nim bić. Fajnie.
No. Wiem, słaby jestem w bedy. No fajnie. I on mi beda nie chce pewnie zniszczyć. On se kile se nabija. Fajnie. I zaraz go konsola zbanuje. Nie zniszczył mi beda? Co? No ale złoto zabrał, żelazo. Fireballem oczywiście musi uciekać. No. O, refy ze mnie. Że jak miło. No nie. Ajajaj. No. No, 9. Już, przegrana. Bo on dwa refy zjadł. A więc ja dziękuję za odcinek i pa.